Oglądają Państwo Warsaw Security Summit. Teraz czas na optymalizację. Pytamy o nią w kontekście pandemii. Pytamy o nią, bo świat się zatrzymał, bo świat dzisiaj mierzy się z wielkim kryzysem. Czy to jest bardzo dobry moment na optymalizację, czy najgorszy z możliwych? I o tym już teraz Rafał Łupkowski, dyrektor operacyjny Trustman. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie na Warsaw Security Summit. No to jak to jest z tą pandemią? Świetna chwila na to, żeby optymalizację kosztów ochrony w firmie przeprowadzić, czy nie daj Boże nie teraz?
Myślę, że to jest bardzo dobry moment o tym, żeby o kosztach jak zawsze myśleć globalnie. A mając na uwadze, że stanęliśmy w obliczu takiej niecodziennej sytuacji kryzysowej, warto te koszty analizować w takim szerszym kontekście. W naszej ocenie i na bazie naszych doświadczeń w ostatnich miesiącach możemy mówić o trzech bardzo istotnych miejscach, w których możemy te koszty optymalizować. Pierwsze z tych miejsc to na pewno optymalizacja kosztów usług zewnętrznych. Jest to uwarunkowane przede wszystkim faktem, że bardzo duża część naszych operacji, mówiąc kolokwialnie, pracuje z domu. Z naszego doświadczenia wynika, że bardzo duże korporacje, ale także te średnie firmy w związku z obostrzeniami część swoich operacji wyniosła na zewnątrz, zoptymalizowała przez to koszty stałe w postaci biur, ale co za tym idzie, no, nie mając tak dużej infrastruktury i powierzchni, ograniczamy przez to te podstawowe usługi, jakimi są na przykład usługi recepcji, czy też usługi ochrony. I to jest na pewno bardzo dobry kierunek, to jest coś, co pozwala nam w kontekście prowadzenia biznesu, mówiąc żartobliwie, być fit. I na pewno warto pod tym kątem swoje usługi analizować. Natomiast ja osobiście zachęcam naszych klientów do tego, aby było to dobrze przemyślane i aby te zmiany odzwierciedlały nasze potrzeby i takie realne procesy, z którymi się mierzymy. Mówię o tych procesach operacyjnych.
To jak to zweryfikować w takim razie? Bo ta pierwsza optymalizacja, o której w tej chwili mówimy, jest najprostszą i tą, która przychodzi nam do głowy także jako pierwsza, kiedy chcemy, szukamy tych kosztów, kiedy chcemy optymalizować. Ale jak to zrobić, żeby to działało właściwie? Od której strony się za to zabrać?
Właśnie. I ilekroć mówimy o takich obiektach jak duże biurowce, gdzie te procesy są w jakiś sposób policzalne, te elementy prostej optymalizacji może wykonać property manager poprzez, mówiąc kolokwialnie, obcięcie tych pospolitych roboczogodzin. O tyle już w takich branżach jak na przykład finanse, jak na przykład logistyka, produkcja, te procesy są już bardziej skomplikowane i warto tutaj posilić się usługą takiej analizy, czy potocznie nazywanego słowem wytrych audytu bezpieczeństwa, który pozwoli ocenić, na ile te procesy bezpieczeństwa tą naszą działalność wspierają, na ile one są istotne, który poziom istotności jest większy, który mniejszy, gdzie możemy sobie na tą mądrą optymalizację pozwolić. I to jest na pewno taki pierwszy zalecany kierunek, czyli ta analiza, ten audyt, który pozwoli nam to ocenić.
I to jest pierwsza optymalizacja, o której mówimy, ale nie jedyna, bo możemy w tę optymalizację wniknąć znacznie głębiej i pokazać jej drugą i trzecią twarz. Ta druga twarz nazywa się robotyzacja, automatyzacja.
Przede wszystkim myślę, że dla naszego rynku takim istotnym i bardzo nośnym słowem jest integracja, ale integracja systemów poprzez zastępowanie często tych takich manualnych czynności automatyzacją, czyli elementami systemów bezpieczeństwa. I takim przykładem może być na przykład zastąpienie usług recepcyjnych robotyzacją, robotyką, czyli na przykład urządzeniami do automatycznego wydawania kart, czy też zdalnej komunikacji, przyspieszania pewnych rzeczy poprzez na przykład systemy do zdalnej awizacji gości, gdzie gość przychodząc ma tylko kod QR, nie potrzebuje już wydawania karty kontroli dostępu, tylko na podstawie tego podchodzi do czytnika, wie, gdzie ma zostać skierowany, dostaje także uprawnienia w zakresie kontroli dostępu z automatu. To są bardzo proste, a jednocześnie skuteczne elementy, które pozwalają nam zastępować te proste manualne czynności wykonywane przez ludzi taką dobrze rozumianą automatyzacją, ale nie na zasadzie takiego, powiedzmy sobie, science fiction, tylko zastępowania tych prostych usług taką rozsądną automatyką.
Czy ta automatyka, czy te roboty to jest nasza rzeczywistość w perspektywie roku, 2, 5 czy 20?
Zdecydowanie jest to rzeczywistość, którą po pierwsze pandemia znacząco przyspieszyła. Gdybym miał się pokusić o określenie i ocenę tego w czasie, myślę, że to jest absolutnie kwestia 3 do 5 lat, kiedy pewne rzeczy takie jak na przykład roboty jeżdżące po centrach handlowych, które informują klientów o podstawowych funkcjach tego centrum, czy też w sytuacji jakiejś alarmowej potrafią wezwać służby, staną się dla nas po prostu rzeczywistością i w krajach Europy Zachodniej absolutnie obserwujemy taki trend, wymieniając doświadczenia z kolegami po fachu i to się już po prostu dzieje, jesteśmy tego świadkami.
Mamy już omówione dwa rodzaje tej optymalizacji. Mówiliśmy o zewnętrznych kosztach, mówimy teraz o robotyzacji i o automatyzacji. Co jeszcze w zakresie optymalizacji możemy zrobić, a może co powinniśmy nawet?
Ja myślę, że ten czas pandemii jest też taką dobrą przesłanką do tego, abyśmy Analizowali swój biznes w kontekście ciągłości działania, to znaczy w kontekście takiego przygotowania się na scenariusz, którego w rzeczywistości nigdy nie zakładaliśmy, bo o to przecież w całej analizie kontynuacji działalności biznesu chodzi, ale to bardzo dobitnie pokazało nam, te czasy pandemii pokazały nam, że wiele przedsiębiorstw stanęło w obliczu takiego totalnego lockdownu, niestety często też na własne życzenie, bo właśnie infrastruktura nie była przygotowana na pracę zdalną, bo usługi zewnętrzne były niewystarczające albo nie posiadaliśmy adekwatnej ilości zasobów, albo nasz dostawca nie był w stanie nam świadczyć ciągłości serwisu, bo tego nie weryfikowaliśmy i nie testowaliśmy przede wszystkim tych planów. I to jest taki dobry moment, żeby również na bazie takiej analizy, często popartej zewnętrznym konsultantem, dokonać przeglądu swoich procesów i zastanowić się, które są dla nas absolutnie krytyczne, które musimy zastępować w bardzo krótkim czasie, a na które tego czasu mamy trochę więcej. To jest bardzo dobry moment, żeby w okresie pandemii zrobić taki trochę krok wstecz, taki zwrot i kalkulować ten biznes pod kątem zapewnienia mu ciągłości działania operacyjnego. To jest bardzo ważne.
Czyli dzisiaj można powiedzieć, że pandemia powiedziała sprawdzam, mamy z tego sprawdzam, powinniśmy jak najlepsze wnioski dla naszego biznesu wysnuć i te wnioski opierają się głównie o optymalizacji. Jak modelowo powinno to funkcjonować dzisiaj?
W mojej ocenie to jest połączenie trzech cech. Po pierwsze, dobre dobranie, takie adekwatne, takie skrojone na miarę, dobranie usług zewnętrznych, takie nieprzeinwestowane i nieprzesadzone. Po drugie, umiejętne połączenie tego z elementami systemowymi, czyli ta integracja, automatyzacja, bo często mówimy o sobie integracja, ale mamy problem z oceną tego, co z czym chcemy zintegrować i co ma być tym produktem finalnym. Innymi słowy, po czym poznać, że to zostało właściwie przeprowadzone. A trzeci punkt, o którym jeszcze nie powiedzieliśmy, który jest bardzo istotny, to jest takie przeanalizowanie swoich zasobów personalnych pod kątem potencjału. Co przez to rozumiem? Mianowicie chodzi o to, że dzisiaj mając rozległe struktury, na przykład działu bezpieczeństwa danego przedsiębiorstwa, możemy zastanowić się, jak optymalizować to mądrze w sytuacji, kiedy jako przedsiębiorstwo staniemy przed widmem konieczności ograniczania etatów. Powiedzmy sobie wprost, dzisiaj bardzo, bardzo wielu przedsiębiorców stoi przed takim widmem. Myślę, że rynek, szczególnie polski, w branży security dojrzał już do tego i mamy takie namacalne przecież przykłady, żeby funkcje bezpieczeństwa outsourcować na zewnątrz. To nie oznacza, że powierzać Outsourcerowi krytyczne procesy, ale to znaczy wspierać się w sposób mądry i dopasowany do naszych potrzeb. Dlaczego to ma dużą wartość? Mianowicie dlatego, że możemy uzyskać w ramach jednej prostej usługi szereg funkcji od poziomu top managera, często poprzez poziom średni szczebel zarządzania do poziomu specjalisty, właśnie w ramach jednej prostej usługi, a nie opierając się na konieczności zatrudniania trzech stanowisk i takiego kompleksowego zasobu. Możemy w ramach prostej usługi te funkcje łączyć.
W przypadku jakich firm albo jakich sektorów taki model sprawdzi się najlepiej?
W mojej ocenie na ten model będzie, nie chcę użyć słowa skazany, ale w pewnym sensie myślę, że jest ono adekwatne, sektor finansowy i wszędzie tam, gdzie funkcjonowały dość duże i rozbudowane struktury bezpieczeństwa. To, że wiele sektorów gospodarki w ostatnim roku jest często nawet kilkadziesiąt procent pod wodą, biorąc pod uwagę income przedsiębiorstw rok do roku, myślę, że nie trzeba być wielkim filozofem i ekonomistą, żeby zgodzić się z taką tezą, że to spowoduje jednak mimo wszystko zaglądanie do tych swoich zasobów i konieczność przeglądu kadr pod kątem optymalnego zastępowania funkcji, ale też przez pryzmat optymalizacji kosztów.
Gdyby pokusić się dzisiaj o taką wizję Polski i bezpiecznej Polski, post-covidową, to co można na jej temat powiedzieć? Ona będzie zautomatyzowana, zintegrowana, będzie lepiej zarządzana, będzie miała procedury? Można coś powiedzieć na temat tego, jak będziemy zarządzali bezpieczeństwem w perspektywie 3, 5 czy 7 lat, kiedy pandemia będzie już tylko historią opowiadaną?
Ja pozwolę sobie na taką wizję. Przypominam sobie moment, kiedy kiedyś będąc w Austrii na jednym ze spotkań widziałem taki napis na kubku Security Managera i ten napis brzmiał: Security is our culture. Bezpieczeństwo jest naszą kulturą. Ja myślę, że w jakimś stopniu zmierzamy do tego, żeby po pierwsze o tym bezpieczeństwie zacząć myśleć.
Dużo dzisiaj o nim mówimy.
Niestety absolutnie tak. Myślę, że my jako Polacy też przez wiele lat mieliśmy taką tendencję, że w wielu sektorach jakoś to będzie. Nie jakość, tylko jakoś. I to jakoś to będzie właśnie ostatnie miesiące bardzo boleśnie w wielu sektorach zweryfikowały. Więc przede wszystkim ta kultura bezpieczeństwa to stanie się takim elementem nadrzędnym, o którym będziemy częściej myśleć. Mamy do czynienia jako konsultanci na przykład z firmami zagranicznymi, z Z sektora takiego bardziej wyszukanego, gdzie współpracujemy z amerykańskimi korporacjami. Tam jest zupełnie inna kultura tego bezpieczeństwa na co dzień. Tam pewne rzeczy są po prostu bardzo oczywiste. To noszenie karty w sposób transparentny, traktowanie jej jako tego naprawdę swojego ID w firmie, to są rzeczy, których nam brakowało dotychczas i ja myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy zaczęli te podstawy kultury bezpieczeństwa nabierać. Więc odpowiadając na Pani pytanie, myślę, że w najbliższych latach zostaniemy z takim poczuciem, że o tym bezpieczeństwie i tej ciągłości działania biznesu naprawdę warto myśleć, a najlepiej myśleć wtedy, zanim do sytuacji kryzysowej dojdzie.
Warto myśleć i warto mówić i o tym dzisiaj powiedzieliśmy. Rafał Łupkowski, dyrektor operacyjny Trustman, był moim i Państwa gościem. To jest Warsaw Security Summit. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.